Jak myślisz, dlaczego Jezus obmył stopy apostołów? Ponieważ każdego dnia, gdy wyjdziesz z domu, twoje stopy się pobrudzą już z samego bycia na tym świecie. Więc witaj w systemie ciała. I zdarzy ci się nie uczynić tego, co powinieneś. I nie mówię tutaj o świadomym decydowaniu, że pójdziesz cudzołożyć lub ćpać, ale na przykład, że ktoś jednej nocy wypił za dużo drinków, nie był zbyt miły dla jakiejś osoby. Cokolwiek małego to jest, ale Jezus umył stopy apostołów, by pokazać nam, że nasz Ojciec oczyszcza nas codziennie, każdego dnia i ci, którzy są narodzeni z Boga, nie mogą zgrzeszyć. I powodem tego jest, że gdy zostajesz nawrócony, jedna strona zostaje inwersowana i dwoje łączy się ze sobą jak dwa magnesy i diabeł nie może się ponownie do ciebie przyczepić z czeluści, czyli nie może cię połączyć z szarańczą, ponieważ miało miejsce w tobie duchowe odrodzenie i jesteś zapieczętowany przez Boga, jak te magnesy. Więc szatan nie może się z tobą ponownie połączyć. Nawet Dawid zgrzeszył przeciwko Bogu. Po pierwsze, e, nie poszedł na bitwę, na jaką powinien pójść, a zamiast tego był w zamku odpoczywając i obserwując Batszebę biorącą kąpiel. Przyprowadził ją do siebie i cudzołożył, zapłodnił ją i wtedy, zamiast przyznać się do wszystkiego, ściągnął Uriasza z linii frontu do siebie i powiedział mu, żeby spał ze swoją żoną, gdyż na to zasłużył, mając nadzieję, że Uriasz będzie z tą żoną współżył i nie wyjdzie na to, że dziecko, jakie ma Batszeba, to dziecko da tak naprawdę Dawida. Jednakże Uriasz nie poszedł do domu, ale spał na schodach świątyni, więc Dawid postanowił wysłać go na linię frontu z notką, że podczas zaciętej walki wojska, e, wojsko odejdzie od Uriasza i on zostanie zamordowany w trakcie walki. A więc Dawid wystawił go na pewną śmierć. No to jest okropne. I Uriasz mógłby powiedzieć, cudzołożyłeś z moją żoną, zapłodniłeś ją, przyprowadziłeś mnie do domu i chciałeś wrobić mnie w ciążę, w ojcostwo twojego dziecka, ale to nie zadziałało. Wtedy wysłałeś mnie na linię frontu, żeby mnie zamordować. Dzięki. No, brzmi to okropnie, prawda?
I Bóg wybaczył Danielu, Dawidowi, ale konsekwencje tego grzechu musiał ponieść i za jego życia już nie było pokoju. Bóg kocha ciebie i to nie twoje uczucie bycia niewartym determinuje, czy zostaniesz oczyszczony. To, co determinuje, że zostaniesz, że dostaniesz wyrok uniewinniający, to to, co mówi Biblia. A mówi, będziesz wiedział, ginosko, wiedzieć absolutnie prawdę, że zostałeś odwrócony i ta prawda ciebie aluthero, czyli uwolni. Nie aluthera, gdyż aluthera to jest bezprawna wolność, żeńska, a aluthero to jest męska forma. Wszyscy, którzy się nawróciliście, wszyscy otrzymaliście białe szaty, ponieważ jesteście na skale i zostaliście oczyszczeni. Nie ma was białego i czarnego już, ale biały. I biały. I nie chodzi tutaj oczywiście o kolor, ale światło. Światłość i ciemność. Jeżeli twoje oczy są pojedyncze, całe twoje ciało jest pełne światła. Przed nawróceniem jedno to światłość, a drugie ciemność. Gdy się nawracasz, twoje oczy stają się pojedyncze, a twoje ciało staje się pełne światła, a nie światłości ciemności, jak jest połączona z czeluścią. Ucinasz Bluetooth z czeluścią, jesteś nawrócony, połączenie z czeluścią zostało przerwane i nie ma już świadectwa przeciwko tobie. Sędzia podpisał uniewinnienie i teraz tylko czekasz, aż twoje ciało umrze i powracasz do swojego Ojca w niebie. Odkrycie twojej drugiej strony, drugiej połowy równania, jaką jest druga połowa ciebie, gdzie dosłownie odkrywasz swoją tożsamość i w konsekwencji udowadniasz istnienie Boga wewnątrz systemu, ponieważ gdy, rozdziela, gdy rozdzielasz dwie rzeczy i odkrywasz tą część, jaka jest ukryta, zadajesz sobie pytanie, dlaczego dziewica jest zdechłą owcą, dlaczego Watykan jest wężem? Odkrywasz prawdę i prawda mieszka w tobie i masz całkowite zrozumienie swojej tożsamości i udowadniasz tak istnienie Boga, gdy nawracasz się i powracasz do tego, kim naprawdę jesteś wewnątrz systemu. Jeżeli nie odkrywasz tego za życia, kończysz w czeluści. Szatan ma twoją duszę i dowiadujesz się, kim jesteś w sekundzie, gdy umierasz, gdy twoja dusza jest już pochłonięta przez wymiar, nad którym nie masz absolutnie żadnej kontroli, ale gdy nawracasz się, gdy jeszcze jesteś w tym systemie, dosłownie udowadniasz, udowadniasz istnienie Boga.
I chciałabym, żebyście mieli świadomość, że jakiekolwiek walki macie, to pamiętajcie, to nie są wasze walki. To nie są wasze walki. Jeżeli ja mam jakąś walkę, to nie jest moja walka. To jest walka Boga. Należy pozwolić Jemu działać w nas, bo On, gdy w nas zamieszkuje, On przejmuje kontrolę i wszelkie walki toczy za nas. Dlatego nie ma zbawienia uczynków, aby ktokolwiek mógł się z tych uczynków chlubić. Wszystko wynika tylko i wyłącznie z łaski. Wiara pochodzi z przyjęcia Jezusa z łaski. Z wiary dopiero uczynki, dlatego że wierzymy, że Bóg w nas mieszka i przez nas działa. I tutaj wszystko, moi drodzy, wiąże się z czasem. My wybraliśmy przyjęcie ciała i to ciało jest przedmiotem niszczenia z czasem. Mamy czas od początku świata do końca świata, ale wtedy jest to podmiotem niszczenia z czasem. Jest to świat wieczności, tak jak to czytamy w Księdze Rodzaju w rozdziale pierwszym. To są pokolenia niebios i ziemi i dnia, w jakich Bóg jak jest, jest, w jakich Bóg ich stworzył, a więc był początek wszystkich początków. I kto stworzył Elohim? El. Wszechmogący Bóg, czyż nie? Kto jest ich głową? Jehoszua, samo istniejący wieczny Jehowa, Elohim. Jehowa Elohim, nie samo Elohim, Jehowa Elohim. Dlaczego jest samo istniejącym wiecznym Jehową Elohim? Ponieważ odkupuje system na krzyżu. On może przezwyciężyć cały świat za pomocą wejścia do Niego, ponieważ On jest z nieba. Wchodzi poprzez ciało, jakim jest ten system. Wchodzi i rodzi się w systemie w formie Jezusa Chrystusa, tego, który został namaszczony. I gdy akceptujesz Jego zapłatę, wtedy już nie jesteś podmiotem zasad systemu, gdy umierasz. Zostałeś nawrócony, już nie należysz do tego systemu. Okup został zapłacony za twoje ciało. To jest podróż poprzez czas. My dosłownie przechodzimy przez czas w ciele. Jesteś w ciele, ale jesteś bytem świetlnym, jesteś światłem, jakie mieszka w ciele.
I przechodzisz przez czas. Jesteś pewnego rodzaju podróżniczym w czasie, a czas jest jak składające się ręczniki papierowe, jeden na drugim. Jeżeli nie jesteś nawrócony na czas twojego odejścia, stajesz się podmiotem tego, co się dzieje tutaj, gdy już się stąd nigdy nie wydostaniesz, co jest wiecznym zniszczeniem, a dokładniej asymilacją i spaleniem, a wiemy, że kształt szarańczy, wyraz kształt znaczy asymilacja. Nasze ciało gospodarza istnieje w czasie. Światło, jakie jest w nas, jest rzeczą wymiarową. Światło w nas podróżuje poprzez system zwany czasem, jak okresy Ziemi, a więc podróżujemy przez jedną warstwę czasu. Ci, którzy zostali uznani za godnych, którzy zostali nawróceni, opuszczą ten świat. I nawet jeżeli umrzesz w tym procesie, to wracasz do Stwórcy. Ale ci, którzy się nie nawrócili, znajdą się w dolnej części, w asymilacji, w drugim zmartwychwstaniu i wrzuceni do jeziora ognia, gdyż to właśnie wybrali, wybierając mordercę za swojego ojca, nigdy nie akceptując prawdy, umierając w rebelii przeciwko Najwyższemu. Film Lucy idealnie pokazuje koncept czasu, jaki jest naszym więzieniem. I słyszymy tam, oczywiście filmik w Pinterestie dołączony będzie ten fragment, elektryczne impulsy, każda komórka zna inną komórkę i się z nią komunikuje, wymieniają tysiące informacji pomiędzy sobą na sekundę. Komórki grupują się razem, tworzą gigantyczną sieć informacji, która z kolei tworzy materię. Komórki zbierają się i przybierają jedną formę. I wtedy z jej ręki wyrasta druga, w przeciwnym kierunku, następnie zmienia się w pazury jakby jakiegoś gada, a potem jakiegoś stworzenia wodnego. Deformuje, reformuje. Nie ma różnicy, to to samo. Ludzie uważają siebie za wyjątkowych, więc zakorzenili swoją teorię istnienia w swojej wyjątkowości. Jeden to jednostka ich miary, ale tak nie jest. Wszystkie systemy społeczne, jakie wprowadziliśmy, to zaledwie szkice. Jeden plus jeden równa się dwa. To wszystko, czego się nauczyliśmy, ale jeden plus jeden nigdy nie równało się dwa. Tak naprawdę nie ma liczb ani liter. Skodyfikowaliśmy nasze istnienie, aby zniżyć je do rozmiaru człowieka, aby uczynić je zrozumiałym. Stworzyliśmy skalę po to, aby zapomnieć o niezgłębionej skali. Ale jeżeli ludzie nie są jednostką miary, a świat nie jest rządzony przez prawa matematyki, co rządzi tym wszystkim? Nagraj samochód pędzący ulicą, przyspiesz obraz nieskończenie i samochód znika, więc jaki mamy dowód na jego istnienie? Czas legitymizuje jego istnienie. Czas jest jedyną prawdziwą jednostką miary. Daje dowód na istnienie materii. Bez czasu nie istniejemy.
Zwróćmy szczególną uwagę yy, na wyraz podróżnicy w czasie w pierwszym liście Piotra, w rozdziale pierwszym, rozdziale trzecim, rozdziale, w rozdziale pierwszym, wersie trzecim. Uwielbiony Bóg Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, ten, co według wielkiej Jego miłości, Jego litości z powodu powstania z martwych Jezusa zrodził nas ponownie. Powstanie z martwych to znaczy standing up again. Ponownie stać, ale standing i up again. Zmartwychwstanie znaczy standing up. I to jest zmartwychwstanie, odzyskanie prawdy duchowej. A jak? Tutaj zostaliśmy odwróceni do góry nogami. I jest to wyraz anastezji, znowu ana. I mamy stezis. Stand up, ponieważ robiąc to, odwracając dziewicę, widząc, że jest zdechłą owcą i rozumiejąc, dlaczego jest martwą owcą, wtedy ponownie wiesz, kim jesteś. I myślisz, wow, jesteś częścią całości Jezusa. I jesteś iskrą tego wiecznego życia. I podróżujesz poprzez czas w ciele gospodarza i zostajesz wykupiony, wykupiony, ponieważ zostałeś w nim uwięziony i ten czas ciebie zabija. Jezusa to jest i Jezus hebrajskiego wyrazu H trzydzieści dziewięćdziesiąt jeden, Jehoszua. Jeho to samoistniejący wieczny Bóg, a Szua znaczy szeroko otworzyć loch, czyli twoje ciało. Jehoszua pochodzi z H trzydzieści sześćdziesiąt osiem i trzydzieści, H trzydzieści cztery sześćdziesiąt siedem. Wyraz Jeho to H trzydzieści sześćdziesiąt osiem, to znaczy samoistniejący wieczny Bóg z wyrazu H dziewiętnaście sześćdziesiąt jeden. dziewiętnaście sześćdziesiąt jeden. Gdy dziewiętnaście odwracasz do góry nogami, otrzymujesz sześćdziesiąt jeden. I co znaczy ten wyraz H dziewiętnaście sześćdziesiąt jeden? To exist, być, istnieć, stawać się, realizowany. Ponieważ gdy zostajesz nawrócony, stajesz się, jesteś ożywiony, ponownie narodzony i odzyskujesz zmysły i myślisz, co ja tutaj robię? Zrodził nas ponownie. Ana Genacho. Z Ana poprawnie w górę i Genacho odżywiać. A Genacho jest wyrazu genos, Co znaczy krewny, dosłownie lub w przenośni, narodzony, pokolenie, a więc On jest naszym krewnym zbawcą, ponieważ jesteśmy Jego rodziną. Jezus nie daje nam zbawienia, ponieważ coś zrobiliśmy. I to nie jest tak, że mówisz, a muszę zrobić to i muszę zrobić tamto, gdyż to znaczy bycie pod prawem. Nie jesteś pod prawem, ale jesteś pod łaską, a więc gdy nawróciłeś się, gdy zobaczyłeś prawdę, wiesz, że jesteś w więzieniu. Twoje ciało jest więzieniem. I tutaj nie przynależysz. I prosisz Jezusa, by przejął świątynię twojego ciała i zostajesz ponownie narodzony, ożywiony za pomocą odwrócenia do góry nogami, gdyż narodzony to ana genacho, w górę i zrodzić. I tutaj mamy tą, tą część egzystować, udowodnić, że istnieje, że Jezus w systemie, jaki jest podzielony na dwie rzeczy, męską i żeńską, już wyprodukowanie tego systemu udowadnia twoje istnienie. I tak wydostajesz się z systemu, jaki jest kłamstwem. Jak myślisz, dlaczego każdy, kto kocha kłamstwo i żyje kłamstwem, idzie do czeluści? Ponieważ nie zostali ożywieni w prawdzie. Gdy przyjmujesz Jezusa do serca, nie czynisz nic dlatego, że musisz, ale dlatego, że chcesz. Chcesz żyć dla Niego i czynisz dobrze dlatego, że On zamieszka w twoim sercu i je przejął. Dlatego twoje uczynki nic nie znaczą, gdyż są owocem tego, co Jezus z tobą robi, a nie tego, co ty robisz sam swoją wolą. Ty tylko akceptujesz Jezusa, przyjmujesz Go, a resztę czyni już On. Dlatego twoje uczynki nic absolutnie nie znaczą. I są tacy ludzie, którzy uważają, że, ci, że są ludzie na ziemi, którzy nie mieli szansy poznać Jezusa, że do nich nie będzie obowiązywała taka sama zasada, że oni będą zbawieni z uczynków, z tego, co zrobili, bo oni nie mieli szansy poznać Jezusa. Pan Bóg ma wszystko pod kontrolą. Pan Bóg wie, kto się nawróci, a kto nie. I aby zostać zbawionym, trzeba przyjąć Jezusa. Gdyż zbawienie jest tylko i wyłącznie z łaski. Łaski, jaką się otrzymuje w wyniku przyjęcia Jezusa. A każdy, kto chce wejść do świątyni bez Jezusa, czyli na przykład za pomocą samych uczynków, jest złodziejem.
Jest tak trailer filmu, filmu Out of the Darkness. W tym trailerze mężczyzna w lesie do góry nogami. Ten las zamienia się w oko węża, tak jak zobaczycie na plakacie tego filmu w Pinter- w Pinterestie. Wejście do jaskini ma kształt oka, a kreską wokół tego węża jest postać człowieka. No jedno oko przecież mamy od rasy wężowej, tak? Gdy widzimy kadr, gdzie mężczyzna przekręca jakiś okrąg, widzimy postać z włócznią, która celuje w inną leżącą postać. Poprzez ten cyrkularny ruch wygląda to tak, jakby włócznia celowała w oko. W jakie oko może celować? Jakie oko chcą zabić tutaj w tym systemie? Hmm? I w tym momencie e, widzimy, gdy, ten, gdy ta postać przykuwa oko, widzimy przybliżenie na twarz kobiety, która patrzy na mężczyznę i nastaje całkowita ciemność. Gdyż tak jest od samego początku. Żeńska energia poluje na męską. Rasa wężowa na nas. Jest też taki, nie wiem, czy to jest taka bajka, czy coś takiego. Um, trochę to wygląda jak ulica Sezamkowa. E, I e, chyba to się nazywa Time to be Creative. I jest taki e, filmik na YouTube, który jest podpisany Don't hug me. Nie przytulaj mnie. I'm scared. Boję się. E, I obejrzcie sobie ten filmik, który w Pinterestie jest. Tam mam w kadr na zestaw noży na ścianie. Mamy tam datę. dziewiętnaście to rzeź i dobro, a sześć to ginąć Abel. Koincydencja. Otwiera się książeczka i śpiewa o tym, jak być kreatywnym. I tak na przykład uczy, żeby zamiast widzieć pomarańcze, widzieć uśmiechającą się twarz. A więc jednym słowem zaprzeczać rzeczywistości i widzieć w tym swoje własne iluzje. Każe w chmurach widzieć różne rzeczy, których tam nie ma, tak aby coś wcześniej uznawane za nudne, jako że postać wcześniej powiedziała, że widzi nudne chmury, i tak rzeczy bez żadnej wartości i znaczenia stały się wyznacznikiem szczęścia ludzi i czymś, dlaczego uczynią wszystko, aby te płytkie próżności i iluzje utrzymać za wszelką cenę. I słyszymy, używanie waszego umysłu, aby dobrze się bawić, gdyż tylko tak człowiek może kochać ten świat i to życie.
Którego prawdą jest to, że tak naprawdę to jest jak horror. I w pewnym momencie na, malo- na namalowany obraz klauna wylewa się czarna substancja, która, no <laughs> wiecie, koincydentalnie przypomina bardzo płynny gra-, e, e, który bardzo przypomina płynny grafen, no, ale co ja tam wiem, prawda? E, widzimy X. E, I słyszymy tam, jak śpiewa Listen to your heart, słuchaj swojego serca, listen to the rain, słuchaj deszczu, listen to the voice inside of your brain, um, słuchaj głosu w swoim mózgu. No, serce. Jeremiasz, rozdział siedemnasty, wers dziewiąty. Serce jest przede wszystkim podstępne i bardzo niegodziwe. E, I to nam pokazuje ten filmik, za chwilkę do tego przejdziemy. A Rain, czyż Eminem, czyli deszcz, nie śpiewał o Rain Manie? Czyż wiele gwiazdek nie śpiewało o tym, że sprzedało się Rain Manowi? No i głos w mózgu. A czyż nie ma w ludziach głosu pasożyta, demona, jaki mieszka w nich od urodzenia, od połączenia się z ciałem, które z natury połączone jest z pasożytem w czeluści? I czyż nie wydaje się ludziom, że czegoś pragną, co w rzeczywistości prowadzi ich na zatracenie i nie czynią tego, czego wcale nie chcą czynić? I my, przecież będący w Chrystusie, wciąż przez ciało jesteśmy szarpani, chociaż demon już nie ma nad nami takiej władzy i owad się nami już słodko nie pożywia. I koincydentalnie po tej poradzie słyszymy psychodeliczną muzyczkę, widzimy ludzkie serce, na które naklejono kolorowe paski papieru, a następnie obtoczono w brokacie postacie tańczące i gdy siedzą przy stole, aby zjeść tort, gdy kawałek jest wycinany, to zamiast kremu ma surowe mięso, jakby zrobione z tego serca. Pojawia się napis śmierć i pokazana jest nora myszy, do której chowa się ruchomy kawałek mięsa. W norach mieszkają myszy, a myszy są mięskiem dla kota, który na nie poluje. Potem mamy rysunek z czachami, a książeczka śpiewa. Teraz wszyscy zgódźmy się, aby już nigdy więcej nie być kreatywnymi. Ale to koincydencje. I też powiem Wam, że trafiłam znowu na iPad Goat. Nie pamiętam, czy to była dwójka? Zresztą to będzie w Pinterestie dodane. I coś mnie tak ruszyło, żeby to sobie jeszcze raz obejrzeć. No i mamy ten Busha odwiedzającego szkołę. Jeden pełny obrót głową i zamienia się w Obamę. Tak jak Kilipot, na którym stoi Statua Wolności, jaki przedstawia cykl, gdzie dwa trójkąty idą w przeciwne strony i na dole się spotykają, każdy kończąc cykl.
I po obrocie zamienia się w Obamę, a Obama to wiemy, że antychryst. Obama ma ząb jak wampir i mruga jednym okiem, a przez cały ten czas pod tablicą widać dwa mózgi, jakby w lustrzanym odbiciu. Double-minded, o podwójnym umyśle, i smoka, którego język nachodzi na obrazek tych mózgów, które są przedzielone czym? Błyskawicą. I czy szatan nie spadł jak błyskawica? Na tablicy Evolution, a nad nim LOL, gdyż ewolucja to bójda, totalne kłamstwo, a ludzie w to wierzą, a szatan ryje się z nich w niebogłosy, tak jak Obama na tym filmiku. Potem dziewczynka ala Alicja z jabłuszkiem, a za nią króliczek. Króliczek, bo w Alicji to on sprawił, że Alicja, a Alicja to znaczy of nobility, czyli z wyższej, um, a jakby z rasy na wyższej poziomie, z jakiejś czystej rasy, weszła do świata, który był do góry nogami, a jabłuszko reprezentuje to, co stało się w Edenie, jako że spożycie tego owocu, owocu, jaki, gdy czytamy znaczenie w konkordancji, znaczy pożądać, oznaczało przemieszanie się z rasą wężową i powstanie więzienia dla aniołów, czyli ziemi, gdzie wszystko jest do góry nogami. Jak w Izajaszu mamy Your turning everything upside down shall be esteemed as potter's clay. Wasze odwracanie do góry nogami będzie uważane za glinę garncarza. Wokół Alicji niebieskie postacie, bez twarzy, rasa wężowa i jedne są połączone głowami jak syjamskie bliźniaczki, co oznacza dwoje stających się jednym, ale nie jednym w Chrystusie, ale w szatanie. I wokół nich drut kolczasty, gdyż gdy przyjmą znamię, nie będą już mieli wolnej woli, a będą jak zombie i nie będą już mogli się nawrócić. I skoro to jest pokazane zaraz po tym, jak pojawia się Obama, to kto wprowadził tą abominację? Kto jest antychrystem? Gdy jabłko wypada z ręki Alicji, dzieli się na pół i łączą się ze sobą przeciwne nasiona, nasienie węża i nasienie kobiety. Nadciągająca armia muzułmańska, kropla jakby grafenu wpada do morza, morza ludzkości. Statua wolności, której strącono pochodnie, a pochodnia oznacza światło, a więc anioły, owce, płód do góry nogami. Gdyż wejście do ciała to śmierć światła anioła. Płód w jajku, jaki jest opleciony wężem, gdyż każdy rodzi się jako dziecko węża, a więc szatana. I temu płodowi przygląda się oko węża za pomocą sztucznej technologii, jako że człowiek cielesny to dziecko węża. Dlatego Jan do wszystkich zebranych mówi plemię żmijowe.
Ten but wyrósł na chłopca, który połączony z szatanem robi to, co szatan mu szepcze i myśli o mamonie, wojnie i innych duperelach. Zwróćcie uwagę, że jedno oko ten chłopiec ma zakreślone na fioletowo i gdy Jezus powraca, wąż ucieka, a chłopiec ma dwoje takich samych oczu, a świątynia z obrzydliwą czarownicą z, z obwisłymi cyckami i muzułmańskim prorokiem wali się. I to miejsce, jakie się wali, ma kształt oka. Oczywiście całkiem koincydentalnie, prawda? Zobaczyli jeszcze czasu. A już muszę skończyć.